Witajcie po kolejnym.
Ty, oni nie mają jakichś przepotężnych tych leveli.
O! No nie mają właśnie.
Tylko ja mam tego Olafa na dżungli.
No to co, no a my mamy w zamian mnie chyba. Ta. No i Blitzcrank ma nawet niezły. Po 50. A tam. No tak. Dobra, czas zniszczyć Katarinę na linii S. Będzie. Tylko tak.
Dobra, tak, mamy trzy.
Gankuj tego. Gankuj bota, bo jak ten bot wyjdzie do przodu, to będzie tragedia.
No.
Bo pamiętaj, że jak bot wyjdzie do przodu, jestem zmuszony zrobić blue, i będzie moim zadaniem zone-shotowanie Caitlyn.
Czyli
Bo kto jest w stanie zone-shotować, jak będzie do tyłu bot lane? No nikt.
na one shota? I Katarina jeszcze pójdzie ci na one shota.
Znaczy no Katarina pójdzie. Może jak nie dostanie darmowych fragów, to spoko. Zobaczymy, czy jest tak samo ogarnięty jak wtedy. Nie wiem, spocony kefir jest w enemy, więc nie mam pojęcia, czy kefiry są dobre. Ja nie lubię kefirów.
Ja też nie.
Więc wydaje mi się, że jest 0-2, więc kefir przegra, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że przegra. Ale no wiesz, no takie levely to ja mogę grać normalnie, a nie na te kurwa siódmy poziom maestry Wiktora. No tak, co nie, biorę sobie pierwszy raz Kayna na mida, w ogóle pierwszy mecz Kaynem, chcę sobie przetestować, jak to działa na midzie, ponoć dobrze działa i dużo ludzi nim gra. Nie, dostanę siódmy poziom maestry Wiktora. Jak później
Znaczy, ja na moim głównym koncie mam chyba czwarty level na Kaynie. Jak on weszedł, to ja nim grałem bardzo dużo.
No, i się grałem na tej siódmy poziom Wiktora, a później zobaczyłem, że mainuje dwie postacie. Zgadnij, ko był druga.
Heimerdinger.
Kayn. Na midzie. <laughs> I on tak pewnie. I to było takie śmieszne. Wziął main postać i grał na main i grał przeciwko swojej main postaci drugiej. Co nie?
A wiesz, że mój brat był na YouTubie?
Matematycznie.
Przez swojego Place'a Katariną na tanka?
<laughs> Playstyle. Ta Katarina tak nie śmieszy. Dlaczego to działa?
No ja też się zdziwiłem, jak powiedział mi, że tank Katarina jest bardzo OP.
No tak samo jakbym powiedział, robię Kayna tanka, ale blue Kayna. Pod tanka. No brzmi to tak źle, że aż płakać się chce. No to pozdrawiam Katarina. Katarina pod tanka? <laughs> Gdzie będziesz miał teammate w tej grze?
Ale to działa.
Ale to działa. Nie wiem, kiedyś było na przykład meta w 2018 roku na supporta. Tam był perma ban albo perma pick MFK na supporcie.
Permaban. Nie dało się grać, bo ona miała tak, ona dostała chyba jakiś rework mały na E, bo to E, oprócz że zeslowowało, to jak chyba użyłeś dwóch skilli, czyli tak jak Branda podobnie pasywka. Ta część druga, jakby, że jak ona użyła na przykład Q i użyła Q, co nie?
To pasywka.
Użyła Q, ona miała chyba inaczej, to nie wiem, jak to jest, czy to było w pasywce, czy to było w E. Jak użyłeś Q, na przykład Q, w zasadzie tylko Q albo R, no to Q i później użyłeś na typa E, to go stunowało, dlatego to był zajebisty support.
A, dobra. To już wiadomo dlaczego.
I dostała nerfa i przez to była w ogóle niegrywalna. W ogóle nikt nią nie grał. Ja dopiero rozpocząłem tę metę tak naprawdę. Pod taki specjalny build, pod nie full kryta, tylko pod full AD. Tak jak Kayna. Jakby co, nie wziąłem troll itemów na początek. Czy my mamy mocniejsze?
No nie.
Wydaje mi się, że nie mamy mocniejszych.
Dobra, dawaj, wejdę.
Posłucham
Tylko.
Wiesz co, ja zrobię ryzyk. O czego nie zaczynają? Olaf może zacząć wszędzie, więc ja idę zwardować blue i ocenimy. Dobra, ja posłucham, bo ostatnio angielski przełączyłem się na.
A ja zworduję. Tak, są tu, są tu, są tu, są tu.
Dobra.
Dobra, nie, nie, ja flashuję, flashuję, bo mi zginął.
Nie, okej, no problem. No trochę wściekły jest ten Blitzcrank, ale dobra.
Ale nie, dobra, dobrze wiem, od czego zaczyna przynajmniej.
No fajnie jest jak junglerem, szkoda, mogłem ja się tam wysłać i Q użyć po prostu za ścianę. A ty flesza spaliłeś, to trochę tam minus.
No.
Ale dobra, przynajmniej mamy informacje, gdzie są.
Ale przynajmniej jak on się we mnie wbija na pierwszych levelach, to ja mam Q i on jest łatwym celem dla mnie.
Nie jest tak. A! Wiesz, jaki jest bug Kayna obecnie? Kliknij se O, to wiesz, żeby otworzyć sobie tą listę.
No.
I zobaczysz coś dziwnego. Zobacz na moją ikonkę postaci.
No.
Ty masz... Każdy ma normalną postać, co nie? No, ikonkę podstawowej postaci.
Nie, ja mam skina.
Masz skina, ale nie masz pokazywane, że masz skina na ikonce, co nie?
No.
A ja mam. Jeżeli masz do Kayna skina, czyli albo tego pierwszego, albo tego drugiego, zawsze pokazuje się Odyssey Kayn.
Dobra, pierwszy zrobiłem od niego tego. Buffa. I mam swój plus.
Okej.
Bo zanim on.
Katarina jest bez flasha, bo jest debilką, ale okej. Jakby tylko trade był, w ogóle bez rzeczy jest.
Ja się teraz bardzo dobrze nauczyłem grać tym Xinem, bo na przykład jak biorę Q, nie?
No ona ma trochę więcej mózgu, przynajmniej aż tak się nie. Uuu, szkoda. No nie lubię Renektona nafidowanego, ale tu. No trochę bardziej.
Ale powiem ci, ja tego Renektona mogę zabić.
Dobra, ja się odsunę, bo tu widzę, że ona będzie mnie cały czas puszować.
Tam klipy, okej.
Dobra, no ja mogę lecieć na tego Olafa. A, bo on jest na bocie.
Dobra, mam E w tym momencie, można coś... Nie wiem, ważne, żeby tą Katarinę wjechać po prostu. Ale mnie wyminęła. Oj nie, to trade nie jest dla mnie dobry. Akurat, zdecydowanie.
Dobra, spalił flesza.
No ale... No trochę gram też gorszy czempiony na Katarinę. <laughs> Nie, już nie masz Ignite'a, co nie typie. To już tam wiesz, gówno zrobisz. Szkoda, że ten Cho'Gath przegrywa. Ja się cofnę, bo i tak jestem do przodu w farmie solidnie, więc mogę się cofnąć. Dobra, ponieważ Renek jest nafidowany, to wezmę pod tego Renka item.
No i teraz ja zgankować tego.
Mi nie musisz aż tak, chyba że będę jakieś miał później problemy. Bo ja na razie tych problemów bardzo mam.
Znaczy wiem, u ciebie nie, bo ty będziesz, sądzę, że będziesz się one-shotował później.
No, akurat wiesz, dla mnie boję się tego Renka i polecałby tego Renka gankować. Botlane wydaje mi się, że jest spokojny, jakby, nie wiem tylko dlaczego Vel'Koz...
Nie, dobra. Mi się podoba to. Pobijają ich.
Znowu flesze? Niepotrzebnie tylko my flesze palimy, za mało rzeczy palimy.
Znaczy... Tak, ja spaliłem wtedy flesza i Olaf też spalił flesza.
No to nie jest taki dobry trade. Przecież Olaf nie ma aż tak dobrej inicjacji. Ale to śmiesznie wygląda ta ikonka jak lata. <laughs> Ale to fajne jest. XD. Ja nawet o tym nie wiedziałem. Ja się o tym dowiedziałem. Chodź, możemy się napieprzać. O kurwa.
Jo.
Olaf do mnie przyszedł. No i mnie nie zabije.
Kurde, nie zdążyłem mojego E użyć.
Bez flesza, bez niczego. Biłem od niej wcześniej piątkę i dlatego mogłem ją atakować.
Dobra, ja idę z tej linii.
Więc Olaf był ten.
Olaf na górę poszedł, to idę po reda mojego, żeby mnie nie zgarnął.
Tak. Bo poszedł na górę na 100%.
Zrobię smoka.
No myślę.
No, robię ci jeszcze szybkiego ganka. Albo ją zabijesz. Nie.
O kurde, dobra, zabiję.
Dobra, zabijesz, zabijesz.
Okej.
To nice.
Okej. Dobra, nie jest dla mnie to taki zły trade, bo jest to nawet chyba, bym powiedział, dobry trade.
Czemu i tak jesteś do przodu z itemami?
Ja jestem do przodu farmie, więc okej. Więc ja jestem za, a ty zgarniesz falę i też jesteś szczęśliwy, wydaje mi się, więc każdy jest szczęśliwy w tej sytuacji.
No tak, ja trochę kasy dostałem, a widzisz.
Bo Katarina, jedynie co to Katarina nie będzie aż tak w plecy, bo jakby teraz ona by nie zabiła mnie, to byłaby tak w plecy, że ona już by nie odratowała tego meczu. <clears throat> Pamiętaj, że jak Kayne jest do przodu, to jest niezniszczalny.
No. Wiem, na przykład takiego omija, to ty kontrujesz sobie.
O, najlepsze to, że Katarina jest na blisko.
Może tak, możesz zniszczyć moje Q, moje E, moje W.
Szybciej.
I moją, nie, moje W nie, moją i moją R-kę.
No, już. Ona ma, dobra, ona ma szóstkę, to akurat do niej postaram się nie podchodzić, bo jak... To najwyżej zgarnąć farmę. Okej, użyła R-kę, dzięki.
Dobra, ja połkuję tutaj wszystkich na razie.
Dobra, nie będę w niej wchodzić, bo jest za daleko, żeby do niej wejść. Jeszcze jeden na niej atak powinien ją zabić.
Shit.
No właśnie. Dobra, ja ją zabiłem. Ale ona bez sensu R-ki użyła. Znaczy ja też nie w zasadzie, tylko już dla tej pewności użyłem. Przyjść do ciebie?
Nie.
Bo jestem w stanie się... Ej, idę, idę, może free asystę zgarnę.
O, jednak przyjdź. Fuck, fuck. Patrz.
Zabiłem go.
Kurde, prawie.
Dzięki za... Dzięki, bo ja flesza użyłem, żeby go zabić na pewności. Na 100%.
Spoko.
Więc dzięki za tego. Jakbyś mi zarąbał, to bym był trochę zirytowany. Wiesz, tylko z tego powodu, że flesza, jakbym nie użył flesza, to jakby wiesz, no lajcik, czy ty byś wziął, czy ja. Ja jestem tak do przodu, że już chłopie. Mam... Ale widzisz, od razu, jak gram na te mainy walone, to się ciężko gra. Ale jak już się gra na jakąś Katarinę, która nie ogarnia gry, no to patrz, od razu jest 3-1. Ktoś mówi, że to nie działa? To oczywiście, że Kayn nam idzie działa, tylko nie na mainu.
Trzeba muszę uważać, bo to nie, bo to jest CC.
Tylko ja nie jestem mainem. Mogę przyjść szybko, ja mam 300 shutdowna. Idziemy, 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 idziemy. Jesteśmy lepsi 2 vs 2. Jeśli oni robią tego Drake'a, to są... Nie, Katarina robi ten.
Nie robię Drake'a, nie robię Drake'a. Ona po prostu poszła na ten.
Dobra. Po fraga, co prawda, ale ona nie zabije go. No to dobra, że nie zabije. To jest takie ten. Ja już tam nie szedłem, bo nie było sensu.
Olaf, Olaf, Olaf.
Ja się tu po prostu... Nie jestem w stanie... Czekaj, zejść do was?
No, przyjdź.
O kurwa. A ja jestem daleko, wiesz? Ja nie przyjdę.
Dobra.
Bo już i tak jest dobrze, wiesz?
Ej, dobra, i tak ich odgoniliśmy, nie? Nasza jest trójka, ich jest chyba tutaj czwórka.
Dobra. Dobra, ja spuszowałem, więc ewentualnie mogę przyjść, jakby coś się tam działo. Jestem w okolicy. Nie mam, mam R-kę, ale i tak idę pod Reda. Chodź, próbujemy tego Olafa zabić. Zgoń go w moją stronę.
Kurde, nie, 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 nie wezmę, nie wezmę.
Ja jestem w okolicy, jak oni idą, to są debilami.
Dobra. Kurde, znowu tyle nie zgarnąłem.
O, zginąłeś? Dobra. Kurde, no wiesz, przyszedłem cię ratować tak naprawdę. I przy okazji zgarnąłem free zabójcę.
No tak, ja zginąłem, bo ta Caitlyn we mnie E użyła.
Ale to wiesz, ale no wiesz, no ale wiesz, no próbowałem. Spuszowałem sobie mida i sobie mogłem przyjść do ciebie na spokojnie. Ten Bek ostatnio dziwnie gra.
Znaczy, tak, jak ja już będę miał dwa itemki, to mogę iść solo Barona, a więc wiesz.
Nie podoba.
Tak, ja mogę z tobą przyjść zrobić we dwójkę bardzo szybko tego Patrz, jaki jestem.
No tak, bo jak ja już mam dwa itemki pod heala.
Nikt nie jest w stanie do mnie podlecieć. Myślę, że nawet Renekton nie jest w stanie podlecieć do mnie. Nawet jeśli zabiję tego Chogata. No zaraz mogę się nawet poprosić tego typa, chodź, możemy się stradować liniami.
Znaczy, ja, no wiesz, dla nich.
O kurde. Mam delikatny ping, ale mi. O nie. O nie, siedzi długo. Ja myślałem, że on spadnie, ale on siedzi. A tak trochę Kaynem się nie da grać.
Dobra, Katarina bez Erki, bo ją zmarnowała tak dziwnie.
No, ona używa sekundy tej Erki.
No.
Ona też, ona mogłaby wygrać ze mną jednego trade'a, gdyby nie to. No ale ja mam ping. Dobra, jest, spada. Okej. Ale to było dosyć długie, siedziało długo. Idę do ciebie. Chodź w moją stronę, moją stronę, moją stronę.
Kurde, E! Jakbym miał E, to już bym wziął, ale. Dobra, on miał całe HP.
O kurde, no. Szkoda, że w moją stronę nie szedłeś. Jakbyś poszedł w moją stronę, to byłoby spoko.
Nie, ja znowu fiduję, ja nie mogę.
No, a ja wreszcie mam pog mecz na tym Kaynie. No wreszcie. Gram, to jest czwarty mecz tym Kaynem. Okej, Katarina jest na tym. Ściągnij ją.
On nie ma Q pewnie.
Debilu, trzeba było pójść. Zresztą jak zrobię Red Kayna, to ona jest S.
A Olaf gdzieś poszedł z moim blue. Hej, Olaf. Give me my.
Dobra, ale chyba ona cały czas na. Dobra, ja ściągam darmowe plate'y. Bo Katarina sobie obecnie nam idzie. Okej, dwa plate'y. O, szkoda, że mi nafidowali ją.
No jeszcze się nie spowolniłem.
Bo troszeczkę będzie mi na nią ciężko, ale wciąż jest, patrz no i co ona ma. No bo wtedy też, pamiętasz, ona dostała znowu wtedy też free zabójstwa dostała i dlatego tylko cokolwiek robiła. Miała żałosną farmę. Jak ja ją Zedem pokonywałem chyba wtedy prawie 100 farmy. No znowu ping! No nie. Dobra, bo ona jest.
Co?
Idź do ciebie?
Co? Co?
Ale proszę mnie o pomoc!
Ale ja myślę, że go wysobuję, bo ja miałem pół HP, on już miał końcówkę. On nagle przestawał dostawać damage'a.
Czekaj, spróbuję go zaskoczyć. Aj, gdyby się trafił.
Jak działa pasywka Olafa teraz?
Olawa daje heala dodatkowego, przez to ona ma.
Ja walę, ile to.
No nie!
Przecież on nie ma itemku i się tyle leczy.
No trochę.
No bo to jest Olaf. <laughs> Dlatego on jest OP na topach.
Połóż mi smoka.
Bo jak będziesz... Dobra, tylko ja mam ping, uwaga, jakbym to byłoby coś zrobić.
Dobra tam. A ja mam lifesteala z Q i pasywki.
Dobra, okej, już jest dobrze, już jest dobrze. Przynajmniej na razie. Wiesz, że FPS-y mam takie niskie, po 40, ale to nawet nie zraża już. Ale ty tankuj.
Ja to biorę, bi, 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 bi. Ja biorę smoka. Kurde, zabrali.
Zesmajtował! Jeszcze zabije nas. No niedobrze, ale mam... Dobra, biorę full itemy na tego gościa. Dobra, biorę full itemy na tego Olafa, bo Olaf jest zafidowany. No zabijcie tego Olafa! Serio?
No i nic z tym Olafem nie zrobię, bo on ma takiego heala, że to hit.
Ajajaj! Bo ten Olaf się zajebał smoka.
No.
Gdybyś on ci nie zajebał, to i nie zesmajtował się, to byśmy go zabili. Ja użyłem R-ki, bo już myślałem, że jest S zabójstwo po prostu. I wiesz, wiedziałem, że zginę, okej? Bo tam przyszła interwencja. Wiedziałem, że zginę, tylko pytanie, czy wezmę kogoś do grobu ze sobą, ale no niestety nie. No trochę trolujesz. Oj, trochę bardzo, abym powiedział. Ale ja zamian jestem POG i raczej... Wiesz, szkoda, że tylko dałem tego solidnego shutdowna. To taki chyba trochę smuteczek.
No ja mogę coś zgankować. Tylko musi ten bot przyjść.
Ja nie chcę ganku na razie, bo mam i tak lagi. Okej, możemy się napierdalać. Dobra, Katarina bez flasha jest jakiś.
No kurde. Nie no, ten bot jest naprawdę jakiś dziwny.
No ja ci mówię, ostatnio gram na same dziwne botlane'y, takie rodzaju trolli. Dasz radę? Ja trochę ci ciężko będzie z pomocą, ale spróbuję.
No ale tutaj, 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 tutaj. No, thank you.
Dobra, gonię ją. Ja próbuję ją zabić.
Nie miałem nigdzie potworu, żeby się wyhealować ze smite'a. Dobra, ważne, że ten fidowany.
Dobra,
Możesz wykierować tę gierkę.
no. Jakim to zabrałem? 700 pingu jem zarobałem zabójstwo. No to akurat... Ale Jezu, jaki dziwny materiał będzie. To będzie autentycznie najdziwniejszy materiał. Ktoś mi cały czas neta zarąbuje. Dobra. Mam już reda? Ale Boże, w tym skinie red tak wygląda zajebiście. On wygląda dużo na tym. Dużo ładniej wygląda ten red niż w innym skinie.
A nie, nigdy nie.
Zdecydowanie.
Okej, dobra, wiem, jak ładnie wygląda.
Ale możesz sobie zerknąć. On jest tak zajebisty. Ale szkoda mi, że ten ping skacze. Znaczy film wrzucę. Bo i tak robię carry. Szkoda tylko, że w lejcie będzie mi ciężko zone-shotować kogoś, bo wiesz.
Ty, a nie lepiej by ci się nagrywało na OBS-ie?
Ja się pojawię i zanim
<laughs>
Czy ja lubię ten program? <laughs> Trochę ciężko mi się ten. Ja wiem, mam OBS-a i robię live OBS-em.
No tak, tak, tak.
OBS-em jest po prostu ten. Oczywiście mogę robić OBS-em, ale to jest tam sporo roboty, bo muszę tam sobie odpowiednio sobie ustawiać te widoki.
Daj, pomóż mi.
Nie... O kurwa, idę, idę, idę.
Patrz.
Dobra, dobra, nie żyję.
No i nice.
Mogę ci dać, mogę nawet w sumie ci oddać, żebyś trochę zaskoczył, ale dobra.
Dobra.
Bo trochę jesteś do tego Olafa strasznie do tyłu, a ja już jestem tak do przodu, że już nie potrzebuję w sumie bardziej być. Tak samo jak ten Olaf, jeśli tam też Olaf był mądry, to mógłby też...
Właśnie idę.
Dobra, chodź we dwójkę, myślę, że go zrobimy.
Niech ucieka tędy, niech ucieka tędy.
Tylko gdzie on jest? A, Olaf jest na topie.
No chodź, pomożesz tutaj.
To nie wiem, jest sens tam iść?
Może zrobimy dwójkę.
Dobra, w sumie nie. Tak, przecież Katarina i tak nie żyje. Domykam ich. Domykam ich, domykam. Nie, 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 tu nie ma.
Kurde. Dobrze, dwóch za jednego.
No serio, Czoga, zabrałeś... Serio, zabrałeś mi tego kurwa Olafa. Dobra, niech będzie.
Co, ściągnął najwięcej kasy.
No i ten Czoga jakiś comeback robi. No, wyciągnął, bo ja tam myślałem, że double killa zrobi kół, ale niestety trochę... No trochę ten ping! Ale widzisz, da się grać z pingiem. Da się grać z pingiem, Da się grać.
Ja wiem, że się da, bo na moim starym internecie to serio miałem minimum to było 150 pingu.
Bo mi tak skacze, on na przykład teraz jest spoko. Teraz jest 100.
A teraz u mnie to patrz, nie ma więcej niż 50 pingu, nie?
150. No to...
Może jak jest jakiś wiatr mocniejszy.
O. No u mnie te... Znaczy u mnie to jest rzadko, ogólnie to tam czasem się zdarza, nie wiem, siostra będzie ogląda jakiś film, to dopiero wtedy jest ten ping. To możliwe, że teraz też to robi. Gdzie on jest? Dobra, już im asystuję, bo nie Katarina zeszła. O, sobie ją zabili. No to macie darmowe zabójstwo, wydaje mi się, że jesteście szczęśliwi. Wiesz co, ty nie robisz tych kurwa obiektywów, to ty zrobisz.
Właśnie, bo z Drake'i trzeba zaraz robić. Bo zaraz będzie Drake.
Tak. Ja szukam tego Olafa, bo wydaje mi się, że tego Olafa jestem w stanie zabić.
A ja ci mogę z nim pomóc.
Nie, ja raczej go solo zrobię. Chociaż nie wiem, czy jest to tak.
Nie, ty masz już itemek, on ma dopiero, znaczy on ma ten droższy itemek, bo on ma już...
Ale nie, on nie ma takiego damage'a. O kurwa!
Robisz go solo. Dawaj, ja tam idę, ja tam idę.
No nie, chyba że trzech przyjdzie. No pomóż mi, bocie zwalony.
Ale przyjąłem na klaty.
Dobra. Triple! Nice! <laughs> To wszystko zajebałem. <laughs>
Taka jest właśnie teraz moja mina.
Patrz, ja jestem fajnym gra...
Patrz, ja jestem takim graczem. Widzisz, co napisałem? I kto by tak powiedział? Powiedz, kto by tak mi napisał? No mogłem, chciałem ci oddać chociaż jedno. Jakbyś miał bo to jesteś trochę specy.
Znaczy mam dużo tych.
Chociaż nie wiem, teraz coś odrabiasz.
Mam dużo asyst.
Ale wciąż coś. A ja mam 11, ja mam jedną asystę. To, co mi Cho'Gath zajebał zerki. <laughs> Co nie? Ja już napisałem, ale no widzisz, da się grać? No to jest OP champion, tylko nie na jakichś walonych mainów. Co nie? Gram regularnie z pingiem, to jest ping no, praktycznie cały czas. Teraz jakoś jest spokojnie.
Musimy trochę ukraść kontentu od kliniki.
Ale wciąż nie jest jakoś perfekcyjnie. Od kliniki? A ja jestem oryginalny, ja tam wiesz... Mam razie mam 20-30 wyświetleń, taki każdy film raczej.
No to jest dobrze, dobra, ja tam idę.
Więc... No, ja mam tylko dużo tych, bo widzę, że wybijanie się na forach to nie był najlepszy pomysł.
A co, na co się wybijałeś?
Na forach różnych, takich, na przykład jak tam mieszkam sobie w mieście, to tam jest taka specjalna grupa miasto, taka forum miastowe, to nie na Facebooku, to w ogóle jakieś takie oddzielna strona internetowa i tam na przykład poprosiłem. Bo na Facebooku, na grupach tych League of Legends Polska to nie mogę, bo tam jest zabronione. Znaczy jak zapłacę, ale nie płacę, to nie mogę.
Co, mamona musi się zgadzać, nie?
Okej, oni są bez tego.
Co, 10% z filmiku każdego, nie?
Znaczy ja nie mam... Ale ja tam, wiesz, ja do nich nie mam pretensji, ja bym na ich miejscu to samo robił. Okej, oni są w czwórkę, oni są w czwórkę, a ty bocie? Nie, w trójkę. Tam ty Katarina. Ja tu zostaję.
Ja to mogę wejść.
Idź ode mnie! No trochę helpnij, bo... Dobra, o kurwa! Ojej! Nie wiem, czy Katarina to...
Dobra, ty essa.
Dobra, spierdala się ode mnie.
Wybroniłem się przed Erką Caitlyn. Moją Erką.
No.
Patrz, patrz na moje staty, wreszcie ma zabójstwo.
Zrobię ich dwóch. Zrobiłem ich dwóch, co nie? Solo dwóch. <laughs> Totally broken ten champion. No. Nawet flasha, nic nie użyłem. Nic. Nawet Ignite'a jeszcze nie miałem po poprzedniej akcji. No ale to wiecie, to ja wiesz, to już jest S-patch.
No tak. Już, widzisz, zrobiłem ci materiał.
No to już jest S, no bo... No ale to jak robię ich dwóch najbardziej nafidowanych czempionów solo, no to coś chyba oznacza. No widziałeś, że sobie tu puszowałem, przyszedł Renekton, mówię, dobra, chodź napierdalamy się tylko poza towerem. No, a wy się boty zajmujecie pięknie. Ja mogę całych teammate przyjąć.
Nice.
No absolutnie. No ta Katarina już do mnie nie przyjdzie. <laughs> Ona ma 40 creepów, rozumiesz?
Na co podrzucę dostała ten.
Dajcie Blitzowi trochę creepów, bo ten Blitzcrank zaraz Katarinę w creepach wyprzedzi.
<laughs>
No zobacz sobie te creepy. Blitzcrank zaraz ją wyprzedzi.
Oj, biedna Katarina.
Nie wiem, na kogo się gra. Ja myślałem, że ten... Chodź, napierdalamy się. Okej. O, wszyscy są na bocie, a ja im puszuję. Kończymy mecz? <laughs> Dawaj, kończymy mecz. Ja sobie nie wiem, oni przyszli do was, a ja im puszuję w ogóle...
Fuck Olaf.
W bazie się?